Now, welcome to the pitch.
Zaczęło nam się spotkanie fazy grupowej Mistrzostw Świata.
Will be playing against Argentina.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Acuña. Giovanni Lo Celso. Piłka do Lozano. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Lautaro Martinez. Raul Jimenez. Ależ teraz przegląd pola. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Sędzia przerywa grę. To chyba dobra decyzja, choć odłożona w czasie. Przywilej korzyści nic im nie dał, będzie więc wolny. Paredes. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie. Ta kontuzja wygląda na poważniejszą. Sędzia przerywa więc akcję, by na boisko rzutem sędziowskim. Zaczynamy teraz od rzutu sędziowskiego po opuszczeniu boiska przez kontuzjowanego.
Lionel Messi coming onto the pitch. Number 21, Dybala.
Paulo Dybala. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Vega. Gra wstrzymana. Był spalony. Podanie do Lautaro Martineza. Co zrobi Paulo Dybala? Dybala! Paulo Dybala i gol! On nie marnuje takich sytuacji! Otworzył nam się wynik.
Goal Argentina.
Jest 1-0.
Number 21, Paulo Dybala.
Irving Lozano przy piłce. Pierwsza. A zatem, proszę Państwa, po przerwie zaczynamy drugą część spotkania, w którym to meczu na razie prowadzi Argentyna. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Będzie rzut rożny teraz, piłka wybita za linię bramkową. Wybił, ale źle, dalej jest groźnie. Ta akcja kończy się niczym. I czy będzie gol? Znakomita blokada strzału. Gwizdek teraz, to był faul. Wznowi z wolnego Argentyna. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Piłka do Di Marii. I co teraz? Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Okazja teraz! Tak jest! Ważna bramka! Argentyna chyba już teraz ma z górki. No to mamy 2-0.
Irving Lozano przy piłce. Raul Jimenez. Jest! Jest! Nie poddają się! Mają kontakt! Jeszcze powalczą! Mamy teraz wynik 2-1. Podanie do Lautaro Martineza. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Ważna interwencja. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Oj, ten rzut wolny przetestował umiejętności bramkarza. Musiał się naprawdę postarać, by nie wpuścić piłki do bramki. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Tu musi być gol! Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki. Na tablicy wyników 3-1. Hector Herrera z piłką. Przy piłce Edson Alvarez. Udana teraz interwencja w defensywie. Ostatni gwizdek, to już koniec meczu. To spotkanie wygrywa reprezentacja Argentyny.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi. Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.